To nie jest żadne chrześcijańskie proroctwo. Ale posłuchaj mnie przez chwilę, bo warto zobaczyć, jak bardzo przypomina to to, co znamy z Pisma Świętego. Tyle, że tym razem głos dochodzi z drugiego końca świata. Od ludzi, którzy żyją z dala od kamer, polityki, pieniędzy. I zawsze żyli inaczej, mądrzej. Mówię o ludzie Hopi, starożytnym narodzie, który zamieszkuje dzisiejszą Arizonę. Trzy skaliste mesy, trzy święte wzgórza. Ich wioski stały tam, zanim Kolumb w ogóle wypłynął z Europy. Zanim ktokolwiek zaczął mówić o Ameryce. I wiesz co? Do dzisiaj nie podpisali żadnego traktatu z żadnym rządem. Nie uznali niczyjej władzy nad sobą. Są wolni, niezależni. Wierzą, że ziemia, po której chodzą, została im powierzona przez samego Wielkiego Ducha, istotę, którą nazywają Masaw. To on dał im instrukcje, jak uprawiać ziemię, jak szanować zwierzęta, jak żyć. Każdy kamień, każda rzeka, każde stworzenie ma swoje miejsce i swoje znaczenie. Hopi nigdy nie zbłądzili z tej ścieżki. Zamiast zabudowywać ziemię, modlili się nad nią. Zamiast podbijać, rozumieli i przez setki lat trwali. Ich misją nie było tworzyć imperia, ale utrzymać równowagę. A kiedy spotykają ludzi z innych kultur, nawet teraz, po tylu wiekach, mówią do nich jedno. Nie jesteście obcy, jesteście moimi dziećmi, moimi braćmi i siostrami. Brzmi znajomo, prawda? Jakby ten głos płynął nie z innego kontynentu, ale z jakiegoś pierwotnego miejsca, które znamy. Tylko zapomnieliśmy, że ono istnieje. Ale teraz, teraz Hopi przemawiają głośno, ostrzegają. Ich starszyzna, duchowi przewodnicy, mówią, że jesteśmy u progu czegoś, co już dawno zostało zapisane w ich proroctwach. I to, co nadchodzi, nie jest przyjemne.
Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum osiem słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Według Hopi wszystko zaczęło się od dwóch braci. Z jednej matki, ale z innymi zadaniami. Jeden miał skórę barwy ziemi. To był ten, który został na miejscu, pośród świętych gór i piasków. To Hopi, strażnik modlitwy, strażnik ciszy, pieśni i duchowej równowagi. Drugi, ten o jasnej cerze, nazwany został Białym Bratem i jego droga prowadziła daleko na wschód. Ale to nie była żadna ucieczka, żaden rozdział przez konflikt. To było celowe, zaplanowane. Misja Białego Brata polegała na tym, by rozwijać to, czego Hopi nigdy nie dotykali. Technologię, naukę, wynalazki, maszyny. Miał uczyć się, tworzyć, badać świat materii. Ale z jednym warunkiem. Miał nigdy nie zapomnieć, kim jest i skąd pochodzi. Bo, jak głosi proroctwo, nadejdzie dzień, w którym ci dwaj bracia spotkają się znowu. I tylko wtedy, jeśli Biały Brat zachowa pamięć o swojej duchowej misji, razem z bratem Hopi połączą siły. Materialne i duchowe, naukę i modlitwę, rozum i serce, i razem będą w stanie uzdrowić ziemię. Ale jeżeli zapomni, jeżeli porzuci to, co święte, w imię rozwoju, w imię wygody, w imię władzy, to to spotkanie nie przyniesie pojednania. Przyniesie zagładę. To nie jest baśń. To nie jest legenda opowiadana dzieciom przed snem. To proroctwo przekazywane przez pokolenia. I Hopi mówią dziś jasno, Biały Brat już wrócił, ale wrócił jako ktoś obcy, ktoś, kto nie pamięta. Starszyzna Hopi nie potrzebowała teleskopów, komputerów, laboratoriów. Wystarczyły im sny, wizje. Głęboka duchowa łączność z tym, co ma nadejść. I to, co przewidzieli, dziś już się spełniło. Zanim ktokolwiek z nas urodził się, ich najstarsi mówili o znakach, które pojawią się na ziemi, gdy świat zacznie przekraczać granice naturalnego porządku. Pierwszy znak – pojazdy ciągnięte przez zwierzęta. W ich oczach były to karetki poruszające się po lądzie, obce i nowe. Potem miały się pojawić maszyny, które będą jeździć same, bez koni, bez ludzi do ciągnięcia. I tak pojawiły się wozy, a potem samochody. Drugi znak. Drogi w każdą stronę, niczym linie z pajęczej sieci, rozchodzące się z ich świętych wzgórz. Starszy powiedział: pewnego dnia wyjdziecie na jedną z tych dróg i zobaczycie przed sobą wodę. Ale to będzie tylko złudzenie. Miał na myśli asfalt, rozgrzaną czarną drogę, która drży jak Fata Morgana. Nikt wtedy nie znał jeszcze słowa autostrada.
Trzeci znak – rozmowy przez pajęczą sieć. W wizji wyglądało to jak cienkie nici, rozwieszone nad ziemią, przez które ludzie będą ze sobą rozmawiać. Dziś? Telefon, sieci kablowe, internet. Czwarty. Głos dochodzący zza zamkniętych drzwi, z dalekich krain. Jak można rozmawiać z kimś, kogo nie widać? Jak można słyszeć głos człowieka spoza gór, zza oceanów? Starszyzna była zaniepokojona, a dziś wiemy, że opisywali radio i telewizję. Piąty znak – drogi na niebie. Starszyzna zadawała sobie pytanie, jak człowiek może zbudować drogę wysoko nad ziemią? I wtedy zrozumieli. Nie chodzi o budowanie, ale o latanie. O samoloty przecinające niebo w każdą stronę, zostawiające za sobą długie białe ślady. To wszystko spełniło się co do słowa. I według Hopi to nie są zwykłe postępy cywilizacji. To znaki ostrzegawcze, syreny duchowego alarmu. Świat zaczął pędzić i im szybciej się rozwija, tym bardziej oddala się od równowagi, którą miał utrzymywać brat Hopi. Duch i materia przestały ze sobą współpracować. A to, jak powiedzieli, prowadzi nas wprost do katastrofy, której wielu z nas nawet nie zauważa. Potem stało się to, czego starszyzna Hopi najbardziej się obawiała. Ludzkość zaczęła biec, ale nie przed siebie, tylko od siebie. Zaczęło się od małych rzeczy. Chęć posiadania, ułatwienia codzienności, wynalazki, udogodnienia. Ale zanim ktokolwiek się zorientował, świat zaczął kręcić się wokół pieniądza, wokół postępu, wokół technologii, konsumpcji, wyścigu, kto szybciej, kto więcej, kto mocniej. Duchowość? Zamieniona na aplikację. Modlitwa? Zepchnięta do kąta, bo przecież nie przynosi zysku. Relacja z ziemią, z drzewem, z chmurą, z deszczem? Wyśmiana, odrzucona. Jakby natura była już tylko tłem do selfie i miejscem na śmieci. Co gorsze, nawet ci, którzy przez pokolenia byli duchowymi strażnikami, rdzenne ludy, starszyzna, kapłani i przewodnicy, zaczęli porzucać swoje tradycje. Bo świat poszedł naprzód, bo trzeba iść z duchem czasu, bo tacy jak my już się nie liczą. A z tym wszystkim przyszło coś znacznie gorszego niż technologia. Pustka w sercu. Ludzie przestali słuchać starszych. Dzieci, wychowywane przez ekrany, nie znają szacunku, nie znają ciszy, nie znają modlitwy. Dorośli zapomnieli, jak to jest rozmawiać, patrzeć sobie w oczy, dzielić się chlebem. Rodziny rozpadły się emocjonalnie, zanim rozpadły się formalnie. I tu Hopi wypowiadają słowa, które brzmią dziś bardziej jak ostrzeżenie niż jak bajka.
Ludzkość może zniszczyć samą siebie tym, co sama wynalazła. Nie obcym najeźdźcą, nie gniewem niebios, ale własną pychą, bo gdy duch zostaje porzucony, a w rękach pozostaje tylko moc, powstaje istota, która nie zna już granic i która prędzej czy później uderzy we wszystko, co święte. Wiesz, Hopi nie znali słów takich jak atom, promieniowanie, bomba, ale ich starsi, jeszcze wiele pokoleń temu, mówili o czymś, co nazwali dzbanem popiołu. To coś tak potężnego, mówili, że jeśli człowiek to wypuści, zagotuje oceany, spali wszystko, zostawi po sobie jedynie proch i ciszę. Dla nas to brzmi jak broń jądrowa. Bomby, które potrafią unicestwić wszystko w mgnieniu oka, które zostawiają po sobie choroby, cierpienie, pustkę, której żadne lekarstwo nie uleczy. Ale Hopi poszli dalej. Mówili, że to dopiero początek. Jeśli człowiek stworzy coś takiego, jeśli przekroczy te granice, przyroda zacznie się buntować. Ziemia się zatrzęsie, niebo się zamknie. Pojawią się choroby, które nie będą miały lekarstwa. Nie dlatego, że Bóg je zesłał, ale dlatego, że to my, ludzie, zlekceważyliśmy wszystko, co święte. I wtedy, zgodnie z proroctwem, na scenie pojawi się trzeci naród. Nie biały brat, nie Hopi. Ktoś zupełnie inny, tajemniczy, nieznany. W proroctwie ten naród określono symbolem czerwonego kapelusza albo czerwonego płaszcza. Nie wiadomo, czy chodzi o naród dosłownie, czy o ruch, czy może o duchową siłę. Wiadomo tylko jedno – on zapoczątkuje oczyszczenie ziemi. A potem Hopi mówią o czymś, co brzmi niepokojąco znajomo. Trzy wielkie moce z różnych części świata połączą siły i razem dokonają wielkiej paralizy. Zatrzymają wszystko. Cała energia stanie w miejscu. Prąd przestanie płynąć. Maszyny zamilkną, nie ruszy nic. Nie wojna, nie inwazja, po prostu zatrzymanie, zablokowanie, sparaliżowanie cywilizacji, która zapomniała, kim jest. I wtedy, wtedy wszystko się zmieni. Na lepsze lub na gorsze. W zależności od tego, kto jeszcze będzie potrafił słuchać. Jeśli nie zatrzymamy się wcześniej, Hopi mówią to bez cienia wahania, przyjdzie wielkie oczyszczenie. Nie jako kara od Boga, nie jako zemsta, ale jako naturalna konsekwencja przekroczenia granicy, której nie powinniśmy nigdy przekraczać. I wtedy niebo pociemnieje, dosłownie. Nie wiadomo, czy będzie to od dymu, od ognia, od pyłu, czy od czegoś, czego ludzkość nawet jeszcze nie zna, ale niebo zrobi się czarne. Ludzie będą spadać z nieba, mówią Hopi. Samoloty? Drony? Żołnierze?
Bóg jeden wie, ale obraz jest jasny. Coś strasznego przyjdzie z góry i wtedy nastąpi podział. Nie według narodów, religii, koloru skóry, ale według tego, jak żyliśmy i co wybieraliśmy. Pierwsza grupa to ci, którzy przez lata niszczyli ziemię, zanieczyszczali rzeki, grabili lasy, wykorzystywali innych ludzi. Hopi mówią wprost, spotka ich surowa kara, z której nie da się wykupić ani wyjaśnić żadnym dokumentem. Druga grupa to ci, którzy próbowali ratować. Czasem cicho, czasem niezauważenie, ale robili co mogli. To oni mają pomóc w oczyszczeniu ziemi, odbudować to, co zostało zniszczone. Trzecia grupa to ci, którzy cierpieli, ale się nie złamali. Ludzie, którzy zostali wyśmiani za wiarę, odrzuceni za uczciwość, poturbowani przez świat, bo trzymali się ducha. To właśnie oni, według Hopi, zostaną wyróżnieni. Nie medalem, nie stanowiskiem, ale pokojem i prawem, by zacząć od nowa. Bo po tym wszystkim nastanie nowy porządek. Nie będzie pieniędzy, nie będzie podatków. Nie będzie rządów opartych na przemocy, ani religijnych sporów o to, kto ma rację. Jeśli coś wynajdziesz, inni będą mogli z tego korzystać. Jeśli ktoś coś stworzy, odda to bez oczekiwań. Ziemia stanie się jak sad pełen owoców. Każdy będzie miał dostęp. Każdy będzie coś dawać. Bez handlu, bez wyzysku, bez strachu. I może, jak mówią Hopi, wszyscy zaczną znowu mówić jednym językiem. Nie wiadomo jakim. Może będzie to język serca. Może duchowy język człowieczeństwa. Ale ten czas, jeśli ma nadejść, nie przyjdzie sam. Trzeba będzie go sobie wyprosić, wywalczyć, wycierpieć. W samym sercu tego kontynentu, gdzie stykają się cztery stany, Arizona, Utah, Nowy Meksyk i Colorado, znajduje się miejsce, które Hopi nazywają duchowym centrum Ziemi. To nie jest miejsce wybrane przypadkowo. To nie jest tylko zbieg granic administracyjnych. To serce planety, jak mówią starsi. Miejsce, gdzie pulsuje najczystsza, nieskażona energia, która jeszcze nie została zatruta przez ludzi. I właśnie dlatego według Hopi ten obszar musi zostać nienaruszony. To tam, jeśli nadejdzie oczyszczenie, będzie można się schronić. To tam będą mogli udać się ci, którzy przetrwają. Nie po to, żeby zbudować bunkry, ale po to, żeby zacząć od nowa, w harmonii z tym, co pozostało. Ten obszar cztery rogi ziemi nie może zostać zniszczony przez przemysł, przez fabryki, przez technologię, przez wydobycie i inwestycje. Bo jeśli to miejsce zostanie naruszone, jeśli zostanie zabudowane, zabetonowane, rozkopane, To nie będzie już żadnego bezpiecznego punktu. Nie będzie dokąd wrócić. I nie chodzi o romantyzm czy ekologię. Hopi mówią wyraźnie, to jest serce Matki Ziemi. Tylko tam jej duch może się schronić, kiedy reszta świata zwariuje. Jeśli więc gdziekolwiek na tej planecie ma przetrwać świętość, czystość, prawdziwa duchowość, to właśnie tam, w tych czterech rogach. Tam, gdzie nie powinno powstać ani jedno nowe centrum handlowe, ani jedna linia wysokiego napięcia, ani jeden odwiert. To duchowy rezerwuar, ziemski ark, ostatnia linia obrony dla całej ludzkości. To nie są już tylko proroctwa zapisane na kamiennych tabliczkach. To się dzieje. Teraz, na naszych oczach. Hopi mówili, że przyjdzie czas, gdy ziemia zacznie się buntować. I dokładnie to widzimy. Trzęsienia ziemi, niszczące całe miasta w kilka minut. Powodzie. Jakby niebo pękało nad nami. Susze, ziemia pęka z braku wody, lasy płoną jak papier. Huragany. Silniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Ekstremalne zimy tam, gdzie ich nie powinno być. I odwrotnie, fale upałów tam, gdzie kiedyś był śnieg. To wszystko Hopi zapowiedzieli dawno temu. Jeśli natura zostanie zaburzona, natura zacznie odpowiadać, a odpowiedź będzie coraz silniejsza. Ale jest jeszcze inny znak, o którym rzadko się mówi. Przemoc wobec rdzennych ludów. Dla Hopi to nie tylko niesprawiedliwość społeczna, to duchowy gwałt, przesiedlenia, wywłaszczenia, przymusowe eksmisje. Rządy dzielą ich ziemię jak tort, twierdząc, że prawo na to pozwala. Stawiają płoty, zakazy, kopalnie na świętej ziemi, gdzie modlono się przez tysiąclecia. Nawet bratnie narody są przeciw sobie nastawiane. Hopi przeciw Navajo, Indianie przeciw Indianom. A przecież kiedyś żyli razem. I teraz posłuchaj uważnie. W grudniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego starszy Hopi przemawiał na Forum Narodów Zjednoczonych. Był dwudziestym mówcą. Jego przemowa, prosta, szczera, wypowiedziana od serca, przerwała ciszę nie tylko wśród ludzi, ale też w naturze. Bo nagle nadeszła burza. Nie byle jaka. Wiatr o sile ponad dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Zalania, ciemność, tona wody na ulicę. W New Jersey pojawiła się nawet fala przypływu. Nie jak z oceanu, tylko jakby coś wylało się z nieba. Ale w samym środku tego chaosu, tam gdzie odbywała się przemowa rdzennych ludów, była cisza. Spokój, jakby przyroda słuchała, wspominali świadkowie. Jakby ziemia rozumiała, kto przemawia w jej imieniu. To nie są zbiegi okoliczności, to są potwierdzenia, znaki. I pytanie nie brzmi już, czy to się wydarzy, tylko ile jeszcze zignorujemy, zanim będzie za późno. Na końcu tej drogi, tej ciemnej, bolesnej i pełnej ostrzeżeń, nie czeka tylko przepaść.
Hopi mówią jedno: jeszcze nie wszystko stracone. To nie jest wołanie o głosy, o głowy, o władzę. To nie jest polityka. To nie jest religijna krucjata. To wybór, duchowy wybór, który każdy z nas musi podjąć sam. Albo odwrócimy się od tej drogi, którą szliśmy dotąd, tej, która prowadziła przez konsumpcję, zanieczyszczenie, ignorancję i pychę. Albo staniemy przed czymś, co nawet Hopi nie potrafią do końca opisać. Ale jest nadzieja. I nie trzeba być przywódcą duchowym, nie trzeba być prorokiem, kapłanem ani mędrcem. Wystarczy być człowiekiem, który potrafi z pokorą spojrzeć na liść, wodę, kamień, drugiego człowieka i powiedzieć: to wszystko nie należy do mnie, to nie jest moje, to jest święte. Starszyzna Hopi mówi wprost. Kataklizm można jeszcze powstrzymać. Ale nie technologią, nie kolejną ustawą, nie nowym rządem, tylko powrotem do duchowości, prostoty, szacunku. Musimy przestać wierzyć, że wszystko musi być nowe, szybkie, łatwe. Musimy zrozumieć, że ziemia, powietrze, modlitwa i uczciwość to rzeczy bardziej potężne niż jakiekolwiek wynalazki. Nadzieja, mówią Hopi, jest w ludziach, którzy podejmą duchową misję, nawet jeśli wszystko wokół będzie ich wyśmiewać. W tych, którzy zaczną żyć inaczej, wbrew reklamom, mediom, tłumowi. Którzy zamiast kłócić się o rację, uklękną i zaczną dziękować za życie. I potrzeba czegoś jeszcze, czegoś większego niż protest, większego niż polityczna zmiana. Potrzeba globalnego łańcucha ochronnego dla Ziemi. Nie tylko fizycznego, choć tak, musimy bronić świętych miejsc. Nie tylko moralnego, choć tak, musimy na nowo nauczyć się rozróżniać dobro od zła, ale przede wszystkim duchowego. Bo tylko wtedy, gdy człowiek połączy się z duchem, natura może mu zaufać. Tylko wtedy przestaniemy być jej pasożytem, a staniemy się znów jej dziećmi. Na koniec chcę ci powiedzieć coś najprostsze, a zarazem najważniejsze. Nie jesteśmy podzieleni. Choć świat próbuje wmówić nam, że różnimy się od siebie, kolorem skóry, językiem, narodowością, to wszyscy jesteśmy dziećmi jednej matki. Matki Ziemi, białymi, czarnymi, żółtymi, czerwonymi. Wszyscy zostaliśmy ukształtowani z tej samej gliny. Oddychamy tym samym powietrzem, chodzimy po tej samej ziemi. I każdy z nas, każdy bez wyjątku, ma odpowiedzialność. Nie przed urzędnikiem, nie przed politykiem, nawet nie przed ustawą, tylko przed samym życiem. Bo to życie zostało nam dane nie po to, byśmy je konsumowali, ale byśmy je pielęgnowali. Dla innych, dla dzieci, dla tych, którzy przyjdą po nas. Jeśli przetrwamy oczyszczenie, które zapowiedzieli Hopi, a wiele wskazuje na to, że ono już się rozpoczęło, to czeka nas nowa era. Era pokoju, a nie rywalizacji. Era współpracy, a nie dominacji. Era duchowości, a nie konsumpcji. Era, w której wolność będzie oznaczała prawdziwe życie, a nie tylko wybór w menu. Ale jeśli nie usłyszymy tego wołania, jeśli zignorujemy to, co starszyzna Hopi przekazywała od pokoleń, jeśli nie odwrócimy się od tej ścieżki pełnej pychy i chciwości, to spotka nas dokładnie ten los, przed którym nas ostrzegano. Nie mówię tego, żeby cię przestraszyć. Mówię, bo to czas decyzji. Każdego z nas. Jeśli czujesz, że to, co właśnie usłyszałeś, rezonuje w twoim sercu, jeśli wiesz, że świat nie może tak dalej wyglądać, to niech światło Chrystusa będzie z nami wszystkimi. Niech nas prowadzi ku przebaczeniu, ku pokorze, ku prawdzie. Zostaw komentarz pod filmem, podziel się swoim głosem, to ważne. Polub film, zasubskrybuj kanał i udostępnij go dalej. Nie dla mnie, dla tych, którzy jeszcze śpią i dla tych, którzy już zaczynają się budzić. Bo teraz nie chodzi o słowa. Teraz chodzi o działanie.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.